Siema, jest to pierwszy odcinek z szachów, szach, jak to kto mówi. Yy, jest to pierwszy odcinek z serii, gdzie wbijam dwa tysiące elo na trybie Blitz. Yy, zaczynam od trzystu elo, dlatego się w ogóle to wbiję, to będzie to dość długo trwać, ale spróbujemy, dlatego od razu już zacznijmy pierwszą partię. I dobrało nam jakiegoś typa z Wielkiej Brytanii. Zagrajmy tak standardowo. Zagroźmy mu hetmana, żeby uciekł. Okej. Roszada. I no jest takiego. Okej, uciekł. Mm. Tu, tu widełki, dobra. Spróbuję widełki. No i idealnie pykło. Wbijam mu hetmana. No widać, że to jest poziom trzystu elo, bo ziomek nie zauważył widełek i no straci hetmana. Więc tu w sumie. Jak on ucieknie tu, to straci wieżę. Ale dobra. Mm. Może C pięć? Spróbuję wymianę zrobić. A jednak to nie było głupie. Kurde, tu mogłem się ruszyć. Dobra, trudno. Biję mu to. Biję mu na D cztery. Okej. Tu, żeby mu zagrozić piona i zamienić to. A, konia. Okej. Wywalone mam. Bo zyskuję wieżę. <clears throat> Dobra. Od razu dwa konie? Serio? Tu to musi uciec tu. Nie? Dobra, no to będzie ciekawie. Jest tak, więc muszę uciec. I w sumie zagram coś takiego, że jak on zbije, to będzie wymiana. Myślę, że to będzie dobry pomysł.
To był dobry ruch, bo ma teraz dwa ataki. Jak ucieknę tu, to mam jeden. Więc nie wiem, czy... No kurde, chyba że tu zagram, no. Albo tu mogłem. Mhm, tu mogłem. Kurde, ale błędów robię dużo. Zagrał tu, musiał uciec i by było wymiana. Żeby uciekł. A no właśnie, tak samo uciekł to. Wyszłoby na to samo. Okej. Mm.
Could have anyone you want.
Tu nie mogę.
Why don't you wanna be with me?
Bo chcę napisać wiadomość.
I'm nothing special.
Huge miss. Okej. Spoko.
You could have anyone you want. Why don't you wanna be with me?
No to.
You know I'm nothing special. Be with whoever you want.
Nie wiem, co to miało znaczyć, że oddał mi tego gońca za frykę praktycznie.
Care, I don't care. I don't wanna know.
No ale dobra, nie będę narzekał.
Don't tell me about your problems, 'cause I'm not trying to solve them.
I tu, kurde. Ale dobra, tu.
Don't ask me for my help.
Żebym tu uciekł. Znaczy, nie uciekł, tylko... O właśnie.
Fix it yourself. She tried to call me yesterday, but I didn't pick up, 'cause I don't got time.
Tu? Dobra, muszę być w sumie, bo trzeba by się tu ruszyć hetmanem. A nie, dobra, no, bo on tu tak. Okej. Ciekawie zagrał.
Do whatever you want. I don't care, I don't care.
Mm. Tu? Nie, bo mi wbije. Myślę, że to nie jest aż tak głupi poziom. Zostało mi dwadzieścia sekund.
Don't
Dlatego
don't ask me anything.
gram tak.
I just wanna be alone.
Te dwa piony.
Stop talking about your past. I don't wanna hear it.
To już sprimowuję sobie to.
Alone. Just go. Only care about myself.
O kurde. Kurde, ja... Dobra. Trudno. Nie zauważyłem tego, ale...
Leave me alone. Just leave me alone.
Zagra tak. Nie! Ale to zepsułem. No dobra, nie było aż tak źle. Jeszcze jedną, bo to była totalnie słaba partia. Nic w ogóle. Dużo błędów zrobiłem. Myślałem, że może być pat. No ale dobra. Jeszcze jedną. Spróbuję nie popełnić tego samego błędu. Po raz kolejny. Okej. Ziomek z Indii jest. To raczej nie będzie jakiś dobry. Tu tak, tak. I teraz zagram tu. I on zagra tu. I ja zagram tu. On zagra tu. I mam wieżę. Albo mat będzie. Albo, no w sumie jakbym spróbował. No właśnie. Teraz gra tak. Tu. I zbijam wieżę. Tu. Ach. Tu. No, chyba tu. Tu ucieknie. W sumie i tak nic nie zrobię, ale... Znowu jest skoczka. Dobra, jeszcze przestraszyłem, że... Że mogę mu zbić, ale... Nie wiem, żeby nie zrobić roszady po prostu. To jest głupi ruch, roszada. Bo miałem darmowego piona, ale... No. Jest takie elo, że i tak raczej wygram. No, no właśnie, no. Nawet nie uciekł.
You, yourself. So you must take care of yourself.
Chętnie spróbowałem zagrać tak. No wtedy tak, tak. Będzie szachmat wtedy. No. Nie, tu.
So you must take care of yourself.
Kurde, dobra. Próbuję zrobić tą moją taktykę. Nie wiem, co on próbuje. Teraz też na pewno będzie szachmat. No bo to...
Who can take care of you and understand you is you yourself.
No. G G.
So you must take care
No i w sumie tak dobrze idzie, że jeszcze jedna partia. Myślę, że nie będzie złym wyborem.
The only one who can take care of you and understand you is you yourself.
Jeżeli on tak zagra, to nie wiem, czy uciekać, czy co zrobić. Zagram tak. Pod wymianę. O nie, to było głupie. Dobra, ta partia już się zaczyna słabo.
And understand you is you yourself. So you must take care of
Kurde.
She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely.
No.
I'm just like Stephanie.
Uciekł. To było głupie.
Do I like her? Yes, especially.
Chyba.
She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely.
Tu? <laughs> O kurde.
I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially.
Dobra, to będzie słaba partia. Ja to już wiem. Ojej.
I'm just like Stephanie. I kiss like Bethany.
Tak, zagram.
Think we're meant to be, but I fucked up definitely. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. She keeps on texting me. Do I like her? No, definitely. I'm just like Stephanie. Do I like her? Yes, especially. I'm loving and loving, I don't even have to stay. I'm loving and loving, I don't need accolades. I miss you, Stephanie.
Ale śmieć.
I kiss like Bethany
Jak można tak grać? Dobra. Tam tak będę grał, dlatego. Myślę, że to już raczej przegrana partia, ale... No cool, dobra. Będzie pat.
We just need to forget about everything.
Tam remis.
Just have a good time here tonight.
Jak on tak zagra? Jeszcze raz, ja zagram tak.
Maybe we should all
On chyba wie, no on wie.
get along with each other, put away our problems, or whatever it is.
Co ja mam zrobić?
We just need to forget about everything.
O!
Just have a good time here tonight. It's it's really simple.
<clears throat>
Maybe we should all just get along with each other and put away our problems, or whatever it is. We just need to forget about everything and Just have a good time here tonight. It's it's really that simple.
No załamie się, no. Kto tak gra?
I picked you up when you fell and got your knees. I told you not to cry and held you close to me.
Hey, Roche, did you make this beat?
Dobra, może się na czas uda wygrać. Znaczy ten ziomek jest jakiś ułomny i nie zobaczy, że ma czterdzieści sekund. I mu tu, żeby cały czas tego piona chronić. W sumie tu jakby zagrać. Dobra, tak. Nie zbił. Tu, tu. Tu. Hmm. Tu mogę zagrać. Dobra, teraz ja tak będę grał. Tu. dziesięć sekund mu zostało. On przegrał. Co on zrobi? dziesięć sekund. Kurde. Tu? Mm. Tu? Tu? Kurde. Tu? Ojej, to było głupie. Co ja mam? Tu. Tu.
Wygrałem S. S. Dobra, myślę, że to jest koniec na dzisiaj grania w szachy, więc myślę, że poszło git. Wbiłem sobie trochę elo, dlatego no myślę, że jest nawet git. O kurde, dobra, tutaj te dwie partie przegrane, ale myślę, że to już można zakończyć i za niedługo, już nawet chyba dzisiaj nagram kolejny odcinek, dlatego siema.